Siemano, siemano widzowie, jestem nowy na YouTubie i chciałbym dla was nagrywać filmy. Mam nadzieję, że mnie miło przywitacie. Dzisiaj będę grał w E A F C Mobile na telefon. Mam nadzieję, że mnie naprawdę miło przywitacie. Ja nie przedłużam, zaczynam, lecimy do grania. Dobra, zaczynamy rundę. Gram z chłopem. Dobry skład ma, tylko jakby poprawił swoją defensywę oraz y, ten y, pomoc zamiast ataku tak ulepszać, to by miał szansę. Dobra. Zobaczymy jak gra, bo tu nie chodzi o skład, tylko jak się gra. Tak wygląda mój skład, a tak wygląda jego skład. Nie no, dobry skład, tylko tego bramkarza bym zmienił. Tak samo jak połowę składu, ale dobra, lecimy. Dobra. No Jezu, no. Ja chyba tego go Rashforda sprzedam, bo on jest u mnie wymienny. Bo go trafiłem. Wymiennego. Dobry jest. Brawo, Czech. Dobra. O nie. Będzie strzelał. O, nie no. Czecha dopiero dzisiaj, dzisiaj kupiłem i widać, że dobry jest. Dobra. Ja gram tiki-taką. Zaraz pokażemy mój dribbling. Dobra, lecimy. No i ciul, krzaku mi wjechał. Uuu, Czech jak broni. Dobra. Do Van Bastena. No i ciul, przejęli piłkę. Dobry jest chłop. Już mi kilka strzałów na bramkę oddał. Nie wiem, co, po co strzelam mógł wrzucać, ale dobra. Dobra. Van Basten. Dobra. Ej, dobra, jest szansa. Ha, jest! jeden zero. trzydziesta piąta minuta. Dembele strzela gola. Jakby nie to, że on by to dobił, i tak byłby gol. No ale git jest. <clears throat> jeden zero. Dobra, gramy dalej. Dobra, Rashford. Rainbow. Dobra. I strzelam. Aj, aj, aj. Dobra. Jest, dwa zero.
Ma jeszcze jakieś szanse odrobić. Ale to akurat małe. Ja już myślałem, że ja tego nie trafię, no ale gol i to gol. Dobra. Ociul. Zagrożenie. Dobra. Dobra, koniec pierwszej połowy. Zaraz wracamy do drugiej. Dobra, druga połowa grana. Ja tego Rashforda chyba trzeba sprzedać. No nie mam właśnie na kogo, na kogo wydać. Może tam znajdę jakiegoś Henry'ego. No, takiego bramkarza to ja rozumiem. Nie jak tego Milinkowicza Savicia. Dobra, było nie... Bergkamp. Van Basten. Dembele. Aj. Wystraszyłem się, bo mi w nogi wjechał. Ja. Dobra, Salisu. Hm. Aj, zła wrzutka. Myślałem, że widzę. Dobra. Kurde, dobry jest. A on nie ma neta. No dobra, ma już. Van Basten. No i ciul. Dobra. No kuźwa. Dobra. Czech jest dobry. <clears throat> Dobra. O, sorry za powiadomienie. No ja się z nim bawię. I gol, trzy zero. Dobra. Dobra, koniec. To na tyle z dzisiejszego odcinka. Jak chcecie ze mną zagrać, to wysyłajcie zaproszenia pod nick Pedardinho. Jak tyle, ja żegnam. Zostawcie lajka i suba. No i co mogę powiedzieć? Siemandero. Uh!